Ósme Forum Rolników i Agrobiznesu w Poznaniu. Ze mną Jacek Strzelecki, Polskie Mięso. Dzień dobry, Jacku.
Dzień dobry.
Rozmawiamy dzisiaj o spadku spożycia wieprzowiny i o tym, czy to jest trwały trend, czy jesteśmy w stanie to odwrócić. Jak faktycznie wygląda ta konsumpcja wieprzowiny dzisiaj w Polsce i czy faktycznie tak drastycznie spada?
Znaczy no spada, ale nie możemy powiedzieć, że tak drastycznie. Ona jest widoczna, dlatego że Polacy też zaczynają lubić bardziej drób i ten drób niestety wypiera wieprzowinę, ale powiedzmy sobie szczerze, miłość do schabowego czy żeberek wieprzowych jest i raczej ona nie zaginie, aczkolwiek jest zweryfikowana takim obecnym trendem, czyli wzrostem popytu na mięso drobiowe.
Czym jest spowodowane to, że sięgamy częściej po drób niż po wieprzowinę?
No chyba według mnie najważniejszą zaletą mięsa drobiowego jest szybkość w możliwości przygotowania. Wieprzowina wymaga więcej czasu i stąd jest ta różnica w konsumpcji. Ale natomiast jeśli chodzi o wartości odżywcze, no to tutaj eksperci musieli się by wypowiedzieć dokładnie. Mięso, czyli białko zwierzęce i drobiowe, i wieprzowe jest nam potrzebne do prawidłowego rozwoju. Więc tutaj myślę, że rywalizacji jako takiej nie ma na tym poziomie. Natomiast jest rywalizacja bardziej o wartości takie praktyczne.
A i w kontekście tego różnicowania się konsumpcji mięsa jednego, drugiego, jak lądują produkty roślinne? Czy to też jest coś, co wypiera mięso?
Mówimy o produktach roślinnych, które mają udawać mięso, tak, bo tak się ich nieprawidłowo nazywa, bo to nie można tak nazywać tak w rozumieniu prawa unijnego, nie można nazywać produktu roślinnego, że jest to na przykład burger. No nie jest. Jest trend, który się pojawił. On nie wygląda tak, jak jest przedstawiany w sensie, że Polacy się przestawili albo jakaś część konsumentów przestawiła się na konsumpcję produktów roślinnych zastępujących produkty zwierzęce. Trudno określić jego wzrosty, bo dane z różnych miejsc robią takie badania na swoich rynkach Niemcy, Francuzi, Włosi. Widać, że tam to hamuje jednak odejście od mięsa. Nie jest takie, jakby to by chcieli widzieć producenci produktów roślinnych, dlatego że no, białko zwierzęce jest niezbędne do prawidłowego rozwoju człowieka na każdym etapie życia, od małego do starszej osoby.
No i to jest ta objawiona prawda, którą musimy głosić, ale pytanie w takim razie, czy branża mięsna robi wystarczająco dużo, żeby się przed tym trendem obronić?
Można zawsze powiedzieć, że robi się mało, można robić więcej. Też z takiego założenia wychodzimy, że robimy tyle, ale jak widzimy, że jeszcze możemy więcej zrobić, to oczywiście robimy, bo Docieranie do konsumentów z prawidłowym przekazem na temat mięsa jest to podstawowe teraz zadanie w ogóle branży mięsnej, dlatego że producenci, a zwłaszcza środowiska wegańskie, na temat mięsa, właściwości ich i wartości odżywczych mięsa podają nieprawdziwe informacje, łącznie z tym, że mięso jest rakotwórcze, co jest już zupełnie rodzajem absurdu, bo to oznacza, że dotychczasowe nasze pokolenia umierały właśnie z powodu raka i rak był spowodowany dużą konsumpcją mięsa. No jest to po prostu nieprawdziwe, ale to taka argumentacja, nie poparta na żadnych faktach, służy budowaniu własnej przestrzeni rynkowej dla produktów roślinnych. Branża mięsna dba o to, żeby był właściwy przekaz na temat konsumpcji mięsa i jego wartości. Robi rozmaite akcje promocyjne od lokalnych po ogólnokrajowe, a także międzynarodowe. Tutaj wiele organizacji branżowych mięsnych realizuje takie projekty, które służą właśnie podniesieniu wiedzy konsumentów na temat mięsa, utrwaleniu określonych tej wiedzy, no i oczywiście promocji samego mięsa jako ważnego środka konsumpcyjnego, spożywczego.
Temat bardzo szeroki. Ja Państwa zapraszam do styczniowego wydania Top Agrar Polska, gdzie będziemy relacjonować naszą dyskusję o spadku spożycia wieprzowiny. Będziemy pokazywać różne strony tej dyskusji. Dziękuję bardzo, Jacku.
Pięknie dziękuję. Pozdrawiam.